Przedmiotem inwestycji jest budowa łącznika do drogi ekspresowej S dziewiętnaście. Celem inwestycji jest skomunikowanie węzła Rzeszów Południe drogi krajowej S dziewiętnaście do drogi krajowej dziewiętnaście przez miejscowość Boguchwała. W zakres inwestycji wchodzi przebudowa czterech skrzyżowań na skrzyżowania o ruchu okrężnym typu rondo, budowa mostu na rzece Lubcza w konstrukcji Helcor, lekka konstrukcja, przebudowa kanalizacji deszczowych, przebudowa wodociągów, przebudowa gazociągów, budowa ścieżek rowerowych, budowa chodników, bu-, przebudowa zjazdów. W zakres inwestycji wchodzi siedemdziesiąt cztery tysiące metrów sześciennych robót ziemnych, trzydzieści tysięcy metrów kwadratowych wzmocnień gruntu, dwadzieścia tysięcy metrów sześciennych podbudów i dwanaście tysięcy ton robót bitumicznych mieszanki mineralno-asfaltowej. Konstrukcja drogi odpowiada kategorii ruchu K R trzy, szerokość jezdni siedem metrów, wartość kontraktu dwadzieścia trzy miliony trzysta złotych.